Gminny koniec zbiorów, ujęcie na stare kino przed zmianą i oczywiście temat stacji Podzamcze. Między innymi o tych sprawach w sierpniowym przeglądzie wydarzeń miesiąca.
Przegląd wydarzeń miesiąca poprowadzi Agnieszka Mielcarek.
Rozpoczynamy przegląd wydarzeń miesiąca od reportażu z naszego Copa Wiereiro, gdzie czekały na nas wielkie siatkarskie emocje, czyli Piotr Durys i Mateusz Szczepaniak w relacji z pierwszego turnieju siatkówki plażowej Wieruszów dwa tysiące czternaście.
Dokładnie. dziewiątego sierpnia minął pod znakiem siatkówki plażowej. Rozgrywki odbyły się na wieruszowskim stadionie Prosny.
Jak się czujecie ze zwycięstwem?
Ja ogólnie bardzo dobrze się czuję. Przyjechaliśmy tutaj po to, żeby wywalczyć to zwycięstwo na tym turnieju.
Ja jestem tylko niezadowolony, że za pierwsze miejsce mam taki mały puchar.
Ja jestem bardzo zadowolony, miła atmosfera.
Wszystko, iż spotkanie półfinałowe było takim wewnętrznym małym finałem, no to turniej zakończył się tak jak zakończył. Organizatorzy byli gościnni, nie zabrali wszystkich nagród dla siebie, tylko dali po prostu ludziom, którzy odwiedzili nasze piękne miasto i nasze, jak to nazwaliśmy żartobliwie, Copa Wiereiro. Oczywiście planujemy organizację drugiego tak, turnieju takiej serii, możemy to nazwać naszym wieruszowskim turem. No, co mogę powiedzieć więcej? Turniej był zorganizowany wyśmienicie, może mogę podziękować organizatorom. Turniej był na, na wysokim poziomie. No, mimo iż nie udało mi się wygrać, to jestem zadowolony z trzeciego miejsca. Gram już od dawna ze swoim kolegą.
Mecze odbywały się w systemie brazylijskim. Osiem par walczyło o puchar ufundowany przez burmistrza Wieruszowa. Jak widać, atmosfera była wyśmienita.
Po przeprowadzeniu w Wieruszowie sond dobrze wiemy, że wieruszowianie chcieliby, aby w naszym mieście było więcej form rozrywki. Kino jest u nas od dawna, ale dopiero teraz dosięgnie poziomu naszego wieku. A dokładniej opowiedzą o tym redaktorzy działu najmłodszego G I M dwadzieścia cztery.
Kino od wielu lat nie przyciągało tłumów.
Więc jego zarządcy postanowili je wyremontować.
O tym, co zmieni się w kinie i świadomości mieszkańców,
opowie najmłodszy dział redakcji G I M dwadzieścia cztery.
Dla naszej redakcji to kino jest szczególne, ponieważ możemy się co tydzień w nim spotykać i ćwiczyć swoje umiejętności.
Wszystkim wiadomo, że kino się zmieni, ale jednak co dokładnie opowiada nam pani Wiesława Opacka, kierownik.
No bo nie ma od lat nowości ze względu na to, że mieliśmy starą aparaturę. Kino y, od lat nie przynosi zysków.
Nie liczymy na to, że będziemy zarabiać dużo na kinie i że w ogóle będziemy zarabiać, ale kino jest dla Wieruszowian, dla gminy, dla powiatu, dla Was. Po to, żebyście przyszli, żebyście się tu rozerwali. Pani Małgosia Zych napisała projekt do Ministerstwa Kultury i dostaliśmy dotację. Te pieniążki właśnie przeznaczymy przede wszystkim na cyfryzację, a więc na zmianę aparatury wyświetlającej, nagłośnienie, będzie Dolby Surround, także no już to, co powinno tu być. Mam nadzieję, że w październiku kino ruszy i zaproszę szkoły, zaproszę zakłady pracy, instytucje do nowo otwartego kina po remoncie.
Czy będzie pan chodził do odnowionego kina?
Czy warto będzie chodzić? Z pewnością.
Oczywiście.
Tak.
Mieszkańcy Wieruszowa uważają, że warto chodzić do kina Słońce po odnowieniu.
Miejmy nadzieję, że tak się stanie i kino będzie tłumnie odwiedzane.
Jeżeli tak będzie, kino będzie się rozwijać i powstanie między innymi trzy D.
Wspierajmy takie inicjatywy, aby powstało więcej miejsc, w których można spędzać czas wolny.
Oliwia Werner, Jasmin Werner,
Klaudia Franczyk, Dla
Anna Nawrocka. Dla przeglądu wydarzeń miesiąca.
W polskiej tradycji i kulturze dużą rolę odgrywa rolnictwo. Jedną z tradycyjnych świąt z nim związanych są dożynki. Te, w których za plony dziękują rolnicy z gminy Wieruszów, przybliży Weronika Moska.
dwudziestego czwartego sierpnia jest to najważniejsza data dla naszych rolników. Choć pogoda była w kratkę jak nie jeden strach na wróble, impreza się udała. Publiczność się śmiała i śpiewała, a to wszystko dzięki dobrej organizacji.
Senne siano się zwozi w sienie otwarte na oścież.
A tam się jakieś dzieciątko zgubiło.
Więc nie martw się i toast wznieś. Jeszcze raz, jeszcze raz.
A lewa? Trzy, cztery. Je.
Hopa, hopa.
Na mnie patrzysz, weź mnie, weź. Proszę, brawa, brawa dla blondyny, brawa. No. A paparazzi się zaraz znalazł. Uścisk dłoni przyjacielski.
Tłumacza, jak idzie wygrać właśnie milion złotych ufundowany przez panią burmistrz. Yy, sołtys. Ja zadam pytanie po śląsku. Wy macie do wyboru trzy odpowiedzi po polsku. Wystarczy no wybrać A, B lub C. I macie też oczywiście trzy koła ratunkowe. Tak jak u Huberta w T V N-ie. No. Pół na pół. Ty stoisz na środku. Albo Weronika, albo Andrzej. No. No, Andrzej, no to przesuń się. Pół na pół. Pytanie do publiczności. I trzecie koło, telefon do przyjaciół. O pierunie, Weronika, ty widzę obrączka masz.
Tegoroczne Święto Plonów zostało zorganizowane w Wyszanowie. Pomimo wielu imprez trwających w tym samym momencie i pogody w kratkę, ludzi tutaj nie ubywa, a wręcz przeciwnie, przybywają. Ponieważ wszystko jest dopięte i zorganizowane na ostatni guzik, nie ma co tutaj zjechać. Dla przeglądu wydarzeń miesiąca Weronika Moska.
Piłka nożna to dla wielu z nas całe życie, dlatego w Mirkowie odbył się kolejny tego typu turniej.
piętnastego sierpnia odbył się piłkarski turniej drużyn O S P, który odbył się pod patronatem burmistrza Wieruszowa. W zmaganiach wzięło udział dziewięć drużyn. Po wielogodzinnych zawodach pierwsze miejsce przypadło ekipie Wędlinki, na drugim miejscu uplasowała się drużyna Pumy Mirków, a trzecią lokatę zdobyła Prosna Wyszanów. Nie zabrakło także emocji w dodatkowych zabawach, a kropkę nad i postawiły rozstrzygające o zwycięstwie rzuty karne.
Ostatni przegląd wydarzeń miesiąca nagrywaliśmy na Lotnej przed samolotem, jednocześnie opowiadając o tamtejszym miejscu. W sierpniu przenieśliśmy się na dworzec P K P na Podzamczu. Kończąc tego miesięczny przegląd, zapraszam na reportaż o stacji Podzamcze i pomysłach na tutejszą wieżę ciśnień. Piotr Durys i Jakub Góralski.
Zachodnia część dzisiejszego Wieruszowa, czyli Podzamcze, to w porównaniu ze wschodnią częścią naszego miasta miejsce zapomniane. A to właśnie miejsce pamięta swoją niemiecką nazwę Wilhelmsbruck i to, jak Niemcy je wykorzystywali. Różnica jest wyczuwalna, także w opiniach mieszkańców.
Dworzec się zawala, tylko lokatorzy pouciekali i koniec. Wszystko to będzie do, albo do burzenia, albo remontować tego nikt nie będzie. Samo to widać. Tam to też rozebrali dach, zostało. Jeszcze gorzej. Zamiast zostawić albo nie ruszać, a zruszyli i koszta są i zostało.
Może jakiś lokal tam zrobić, coś takiego, nie wiem.
A w tym lokalu co?
W tym lokalu coś dla młodzieży, bo młodzież nie ma gdzie przebywać.
Myślę, żeby to należało odnowić, odrestaurować, żeby to jakoś wyglądało. Coś dla młodzieży. Wydaje mi się, że jakieś, coś, jakieś warsztaty może.
Ja bym zrobiła jakąś kawiarnię z dobrą kawą, no to może akurat bym tam wtedy poszła, ale tak to.
Mieszkańcy nie ukrywają, że wieruszowska młodzież nie ma gdzie się podziać i nawet taką wieżę ciśnień można by dla nas zagospodarować. Ale jeśli chodzi o stację, to nie do końca stoi zapomniana. Od dziś została podwojona liczba pociągów. Przyjeżdża tu sześć składów i usłyszeć tu można sześć zapowiedzi tych pociągów, takich jak ta.
Regio ze stacji Kępno do stacji Herby Nowe przez stację Wieluń Dąbrowa Krzepice wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Które mają źródło w budynku oddalonym kilkaset metrów od stacji. Powodem zapomnienia naszej stacji jest z pewnością fakt, że większość z nas dziś jeździ autami. Jednak gdy budynek ma wartość historyczną, z pewnością o tą wartość należy dbać. Pomysły na to są, jednak na tą chwilę nie mają dachu nad głową. Piotr Durys i Jakub Góralski dla Przeglądu Wydarzeń Miesiąca.
W tym miesiącu to już koniec. Na następny przegląd wydarzeń miesiąca zapraszamy już pierwszego października. Dziękujemy za uwagę. Agnieszka Mielcarek. A teraz odjeżdżamy.